Mamy taki układ. Mamy L1 jest 0,070 Henry, R1 150 ohmów, R2 jest 250, C2 jest 8 mikrofarad, omega jest 1000 radian na sekundę. Załóżmy, że prąd, który płynie tu, jest 1 amper i mamy obliczyć najpierw Z1, Z2, później VAB, VBD i VAD. I możemy też obliczyć IR, IR2 i IC2. Dobrze. I później ostatnie pytanie, to znaczy mamy wybrać C2, który da nam, gdzie VAD i I całkowite będzie w fazie. Na razie C jest 8 mikrofarad, mamy obliczyć Z1. Najpierw możemy obliczyć X1. X1 to jest L1 omega, to jest 0,075 razy 1000 i to jest 75 ohmów. X2 to jest 1 przez omega C2 i to jest 1 przez 1000 razy 8, 10 do potęgi minus 6 i to jest x2, to jest 120 ohmów. Teraz możemy obliczyć Z1, jest Z1 to jest R1 150 plus J 75 ohmów, a Z2 jest 250 minus J 125. Tu w formie trygonometrycznej to jest pierwiastek 150 do kwadratu plus 75 do kwadratu i arctangens minus 75 przez 150. Tu będzie pierwiastek 250 do kwadratu plus 125 do kwadratu arctangens minus 125 przez 250. I to Wam dam wynik 167,7 i argument to jest 26 565 stopni ohmów. To jest około Z2 będzie Z2, co mówiłem? Z2, przepraszam, to nie jest, <laughs> to jest źle, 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 źle. Ja myślałem, to są szeregowo. Niestety nie są szeregowo. To jest Z1, obliczyliśmy, to jest 167,7 i 26,565 stopni w ohmach. Przepraszam, Z2 to są równoległe, to jest R2 razy minus JX2 przez R2 minus JX2 i to jest, jeżeli pomnożymy przez R2 plus JX2, żeby zamienić liczbę zespolonych w mianowniku do rzeczywiście, to liczbę rzeczywiście, to znaczy będziemy mieli dokładnie, będziemy mieli, wam dam wynik R2 x2 do kwadratu przez R2 do kwadratu plus x2 do kwadratu minus j, tak, minus j R2 do kwadratu razy x2 przez R2 do kwadratu plus x2 do kwadratu. I to jest, możemy obliczyć 250 razy 125 do kwadratu przez 250 do kwadratu plus 125 do kwadratu minus j 250 do kwadratu x2. X2 to jest 125, to jest 250 do kwadratu, 120 do kwadratu. Wynik będzie 50 minus j 100 i w formie wykładniczej to jest pierwiastek 50 do kwadratu plus 100 do kwadratu i arctangens minus 100 przez 50 i to jest dokładnie, to jest 101, 11,8 i argument 63,43 stopni w ohmach. Obliczyliśmy Z1, Z2 i teraz możemy obliczyć VAB. VAB to jest Z1 razy I Z1 to jest 167,7 26,565 stopni razy i który jest 1, 0 stopni, to znaczy to jest 106,67 26, 5, 6, 5 stopni w voltach. Tak, VAB to jest 167,7, tak, i 26, 5, 6, 5 stopni w voltach. VBD to jest Z2 razy I to jest 111,8 26, 5, 6, 5 razy 1, 0 i to jest podobne, będzie 111,8 i minus Z2 to jest minus 63,43, dobrze, stopni. Minus 63, 43 stopni w voltach. Dobrze. I teraz no, w formie algebraicznej możemy obliczyć, to jest 150, to znaczy to razy kosinus tego to jest 150, tak? Plus J 75, sinus tego razy to 75 i to jest też jest 50 minus J 100. Jeżeli dodajemy, to jest VAD, to jest 200 minus J25 w formie wykładniczej lub forma trygonometryczna to jest 201,55 minus 7,125 stopni w voltach. Dopiszemy wynik 201,55, argument minus 7,12 w voltach. Dobrze, i teraz mamy rysować wykres wektorowy tych wszystko. Możemy obliczyć prąd IR2. Dobrze, możemy obliczyć IR2. IR2, IR2, który płynie tu, IR2 i IC2. Załóżmy R2 to jest VBD przez R2 i to jest BD 111,8 Minus 63,43 stopni podzielić przez 250 i ten prąd jest dokładnie ile? 44, 4, 7,2 minus 63, 43 miliampera. A IC2 to jest VBD przez minus JX2. Tak, i to jest 111, 8 przez 125 minus 63, 43 plus 90 stopni. I to jest ile? 8, 9, 4, tak, 8, 9, 4,4 i 26,565 stopni miliampera. I całkowity to jest I całkowity to jest IR2 plus IC2 wektorowo. Dobrze. Wszystkie to są wektory albo liczby zespolonych. I teraz mamy rysować wykresy tego wszystkiego. Najpierw V A D albo I. O, obliczenie V A D I. Najpierw jest I tu. 1 amper. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. VAD jest minus 7, załóżmy. Minus 7 stopni, to jest VAD. VAD. Dobrze. VBD, VBD, VBD minus 63 i około połowy. To jest VBD i VAB. VAB jest 26 i 167. Dokładnie. Będziemy. To jest minus VBD i to jest VAB. Około. VBD jest mniejsze. Dobrze, ja troszeczkę. Dobrze, załóżmy VBD Szkoda, że nie mam wynika. Dobrze, to jest BD 111, to znaczy, dobrze, około 111, załóżmy tyle. VBD, VAB 200, 200, to znaczy tyle. O, teraz możemy, będzie V AD i teraz możemy rysować minus VBD i VAB będzie to. I teraz możemy rysować. Dobrze rysowałem? Troszeczkę, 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 troszeczkę tak. O. Dobrze. Załóżmy, że tak wygląda, ale VAB powinno być większe niż no, te kąty są nierówno. Dobrze. A zostało nam tych prądy. Rysujemy i to jest tyle. I R2. I R2 to jest I R2 to jest VBD, to znaczy minus, to jest I 0,4 i R2, tak? I R2 jest I R2 I BD I R2, tak, I R2 to jest to. I C2, C2 ma 26 i C2 jest dwa razy większy, dwa razy większy. Dobrze, około tyle. To jest I C2 i suma tych dwóch to jest równo I całkowity. Dobrze, skończyliśmy tu, zapiszę wyniki tu. To jest 447,2 60 minus 63,43 stopni w miliamperach i to jest 894, 894,4 i argument 26,565 miliampera. Drugie pytanie, oblicz C2.
Żeby V, A, T i prąd całkowity było w fazie. To jest drugi film, który będziemy nagrywać. Na razie. Dziękuję bardzo.